Cześć wodniki, witam Was w horoskopie tygodniowym od dwudziestego dziewiątego września do piątego października. Zobaczmy, jaki ten tydzień dla Was będzie, co będzie wyzwaniem tego tygodnia. Trójka kielichów, spotkanie, towarzystwo, jakieś miłe rozmowy, więc nie warto siedzieć w domu. Trójka kielichów mówi być może o jakimś sukcesie, o tym, że coś się udaje, coś się udaje uzyskać, coś się udaje osiągnąć. Będą ludzie, którzy będą Was wspierać, może jakieś spotkania towarzyskie, może rodzinne, więc gdzieś tutaj jakieś miłe rozmowy dla kogoś. Bardzo fajnie się to pokazuje, jakaś zabawa dla kogoś. No zobaczmy w takim układzie, co się wydarzy w tym tygodniu. Dziewiątka mieczy. Dziewiątka mieczy mówi być może o tym, że będziecie coś przeżywać, że będziecie się nad czymś zastanawiać, coś rozważać. Może być też tak, że mm, będziecie pewne rzeczy widzieć w czarnych barwach. Mm, Więc tutaj też może być takie pisanie czarnych scenariuszy, a na wyzwaniu jest właśnie wręcz odwrotnie, optymizm, osiągnięcie tego optymizmu. No może być tak, że niektórzy będą właśnie mieć mętlik w głowie, będziecie coś bardzo dużo rozmyślać, bardzo dużo się zastanawiać, bardzo dużo rozmawiać o czymś. No ktoś może mieć nieprzespane noce nawet, tu się tak pokazuje dosłownie. Mm, Więc faktycznie jest coś, co w jakiś sposób może Wam sprawiać problem, czy też jeżeli nad tym bardzo intensywnie myślicie, no to jednak jest to bardzo ważne dla Was. Ta trójka kielichów, ona może mówić na wyzwaniu również o tym, że być może pojawia się jakiś romans i tak naprawdę no, ta dziewiątka mieczy może mówić, że to będzie też przyczyną tego, że Wy będziecie tak mocno rozmyślać, co robić w tej sytuacji. Może po prostu poznajecie kogoś, kim jesteście zauroczeni, a może po prostu już jesteście w takiej sytuacji i w jakiś sposób ten tydzień no, będzie taki trochę niespokojny dla Was. Zobaczmy w takim układzie niespodziankę, czyli coś miłego. Będą takie dni, kiedy będziecie mogli się uspokoić. Będziecie mieli czas dla siebie, żeby się zastanowić, przemyśleć pewne kwestie, pewne rzeczy. Oczywiście niespodzianką może być ktoś z żywiołu ziemi, byk, koziorożec, panna. To może być osoba, która w jakiś sposób będzie Was wspierać w Waszych decyzjach, może Wam coś pomóc, może się zaangażować w jakąś pomoc Wam, może Wam po prostu um, w jakiś sposób doradzać pewne kwestie. Rycerz monet może mówić o takim spokoju, o tym, że ktoś może się nie denerwować, ktoś może się, tutaj będziecie się czymś przejmować, ale niespodzianka, przyjdzie coś, co w jakiś sposób um, spowoduje, że będziecie, że się przestaniecie, o tak powiem, przestaniecie przejmować jakąś sytuacją, właśnie jakąś sprawą być może. Więc ktoś tak jakby Was uspokoi, ktoś jakby Wam, no ja bym powiedziała, poklepie po plecach, tak, powie dobre słowo, które będzie dla Was miało ogromne znaczenie. Więc gdzieś tutaj ta niespodzianka to taka Ja bym powiedziała ściągnięcie właśnie tutaj tego, co jest w tej dziewiątce mieczy, czyli tych takich myśli, może tego czarnowictwa, jakichś pesymistycznych kwestii. Tu może być ktoś, kto naprawdę będzie Was no tak mocno wspierał i w jakiś sposób słowami powie, e, czy też doradzi pewne rzeczy, więc tutaj może tak być. E, no niespodzianką może być to, że Wy będziecie mieć jaki, jakąś strategię, obmyślicie sobie, bo tutaj może być w tej dziewiątce mieczy myślenie nad jakąś strategią działania na przykład, co zrobić w tej sytuacji. No. Więc gdzieś tam też może być, że jakaś strategia przyjdzie Wam z pomocą lub jakaś osoba po prostu. Zobaczmy, na co, na kogo uważać. Na to, że nie przyjmiecie jakiejś szansy, okazji. Czwórka kielichów mówi o tym, że ktoś wyciąga do Was rękę, a Wy jej nie przyjmujecie. I to może chodzić o to właśnie spotkanie. Tutaj jest na wyzwaniu to spotkanie, więc może być tak, że ktoś Was gdzieś zaprosi, a Wy na przykład się będziecie zastanawiać. Albo się nie zdecydujecie, albo będziecie na przykład zastanawiać się, bo tam będzie ktoś, kogo może nie chcecie spotkać. No, mogą być różnego rodzaju scenariusze tak naprawdę. W każdym bądź razie, no, czwórka kielichów, trzeba uważać na to, że się nie przyjmie tej szansy. W ogóle uważać, co to za szansa, co to za okazja pojawia się. Więc to trzeba rozważyć. Czy w jakim kontekście ona jest, kto, kto coś proponuje, o co chodzi konkretnie, więc gdzieś tutaj uwaga, ja bym powiedziała, że uwaga w ogóle na kwestię używek, zwłaszcza mm, napojów, więc na to uwaga, żeby nie przedobrzyć. No i rada. Myślę o sobie, dokładnie, siódemka buław, no ty jesteś dla siebie najważniejszy i tutaj broń swojego zdania, broń swoich postanowień, broń swoich decyzji, um, więc gdzieś tutaj faktycznie no, może być tak, że inni ludzie będą Wam doradzać co innego, a Wy będziecie myśleć co innego, więc tutaj też to się pojawia. Ważne, żeby po prostu dbać o swoje interesy, o swoje jakieś tutaj możliwości, może chodzi o bronienie kogoś. W każdym bądź razie, no tak jakby w tym tygodniu trzeba było postawić na swoim. Zobaczmy, jak praca. Śmierć i pazik mieczy. Jakieś zakończenia. Śmierć mówi w ogóle o zmianach. Zmianach. I tutaj pazik mieczy może mówić o jakiejś rozmowie. Rozmowie, która będzie dotyczyła jakiejś zmiany. Ktoś może w ogóle zastanawiać się nad jakąś zmianą w pracy. Ale tutaj może chodzić również o zakończenie czegoś. Może chodzić o zakończenie współpracy i rozmowa na ten temat. Tak jakby dopiero wstępna. Może jeszcze nie podejmujecie decyzji. No, niektórzy w śmierci mogą podjąć decyzję, to fakt, ale tu będzie rozmową to zakończone w jakiś sposób. E, więc gdzieś no, w tej śmierci mm, chodzi o to, że ktoś być może ma na siebie inny pomysł, może ma inną ofertę, którą przyjmuje, no i tutaj e, po prostu decyduje się odejść. Może chodzić, oczywiście chodzić o na przykład Przejście w, tej sam-, w ramach tej samej firmy z jednego stanowiska na drugie, rozmowy na ten temat. Więc tutaj też może chodzić o to, o to, że ktoś tutaj się będzie chciał szkolić, bo pazik mieczy może mówić o szkoleniach różnego rodzaju, więc też może być, e, jakaś kwestia dotycząca szkoleń, ale przede wszystkim jakieś rozmowy tu mi się pokazują. Mm, może być też kwestia wyjaśnienia sobie czegoś. To jest taka szczera rozmowa. E, to jest taka, no, prawdomówność, to jest takie rozliczenie się po prostu w tej śmierci, tak? I w tym paziku mieczy. Szczere rozliczenie się z kimś, może wyjaśnienie sobie jakichś konfliktów, jakichś problemów, może w pracy. No w każdym bądź razie tu są takie bardziej rozmowy, ale mm, które mają przynieść jakąś zmianę, które mają w jakiś sposób zakończyć być może jakieś spory, a może po prostu wy podejmujecie decyzję o zakończeniu współpracy z kimś i tu jest rozmowa z tą osobą. E, jeśli szukacie pracy, też pokazują się rozmowy. Mm, być może będziecie faktycznie chcieli, mm, znaleźć coś i tutaj też te rozmowy się pokazują. Może ktoś się chcieć doszkalać w jakimś kierunku. Zobaczmy relacje. Wisielec i trójka buław. Ktoś będzie zastanawiał się nad rozwijaniem relacji. Może być tak, że tak jak mówiłam o jakimś romansie i tu też się to pokazuje, więc niektórzy będą, przystopują ten romans, inni, inni, innym się otworzą oczy na pewne rzeczy. Więc tutaj może chodzić o kwestię tego romansu, a może chodzić o kwestię po prostu relacji. W którą stronę chcecie iść, w którą stronę chcecie się rozwijać, tak? Czy relacja stała, w której jesteście, czy jednak ta romansowa. Więc gdzieś tutaj ten wisielec mówi o jakichś przemyśleniach, o spojrzeniu z innej perspektywy. Może do tej pory czegoś nie dostrzegaliście i ten tydzień jakby Wam coś uświadomi, może coś pokaże, może dzięki temu jakiemuś spotkaniu, rozmowie coś tutaj się dowiecie, coś będzie miało wpływ na późniejszy rozwój, czy Wasze decyzje, czy rozwój po prostu sytuacji u Was prywatnej. Może chodzić o to, że ktoś się będzie zastanawiał nad jakimś wyjazdem w ogóle, nad jakąś podróżą, albo ktoś będzie chciał jechać w jakimś kierunku, więc tutaj też tak może być. Może to być też taki tydzień, który z jednej strony będzie przynosił taki spokój, opanowanie, a z drugiej strony no, gdzieś taką chęć, mm, chęć przy, przeżycia jakiejś przygody, czy chęć y, zrobienia czegoś nowego, albo mm, pójścia w jakimś kierunku, który na przykład już sobie planowaliście z partnerem, partnerką. Chcieliście coś robić, ale się będziecie jeszcze zastanawiać nad tym. Może będziecie obmyślać jakieś plany, na przykład jakieś waszej relacji również, bo tutaj też to może się pokazywać. Natomiast jeśli jesteście singlami, no to pokazuje się, że jest szansa na poznanie kogoś, szansa na jakiś wyjazd. Od Was dużo zależy, bo jednak wisielec może spowalniać pewne rzeczy, więc tu może być tak, że nie będziecie reagować na jakieś zaczepki, na jakieś propozycje spotkania, wyjścia, randki, więc też tak może być. No więc um, może być tak, że niektórzy będą się gdzieś tam umawiać, inni niekoniecznie. Pozdrawiam, cześć.